Szansa dla Bociana jest stowarzyszeniem zajmującym się ochroną bociana białego w województwie lubelskim. Ośrodek znajduje się w miejscowości Kozubszczyzna. W gnieździe na brzozie są cztery pisklęta. Niestety zimno i mokro jest od kilku dni, więc pisklęta są wyziębione i mokre. Z czterech piskląt najmniejsze było już słabe i pan Kamil zabrał to pisklę. Po ogrzaniu i odkarmieniu ma szansę powrócić tutaj do gniazda. Gniazdo zostało zdrenowane i wyścielone suchą słomą. To doraźnie pomoże utrzymać ciepło tak potrzebne pisklętom. Trzy pisklęta wróciły do suchego gniazda, a czwarte pisklę zostało zabrane do ciepłego pomieszczenia. Tam będzie ogrzewane i karmione. Minęły dwa dni i znowu trzeba było interweniować. Dwa pisklęta nie przetrwały, więc pan Kamil ponownie wjechał na górę, aby zabrać maluchy. Niestety obydwa już nie żyły.
osiemnastego maja pogoda nadal nie sprzyja. Ostatnie pisklę w gnieździe słabnie. Rodzice starają się karmić. Pisklę nie domaga się jedzenia, więc go nie karmią. Los jego jest przesądzony. Mimo pomocy ze strony człowieka, te pisklęta nie przetrwały.
Pan Kamil powiedział, mamy plan włożenia jaja lub dwóch jajek, a później młodego bobika, to pierwsze ratowane pisklę, za jakiś czas, gdy będzie większym bocianem, aby lęg w tym miejscu dalej trwał.